Andrzej, masz dwadzieścia osiem lat, czyli jesteś jeszcze młodym człowiekiem, natomiast w C V piłkarskim już wiele klubów, bowiem były Wigry Suwałki, później był S M S Łódź, Jagiellonia Białystok, także była, był ostatnio Znicz Pruszków, a teraz Raków Częstochowa, co sprawiło, że wylądowałeś właśnie pod Jasną Górą.
No jeszcze tam było tych kilka klubów oczywiście, gdzieś tam Stomil był, Ruch Radzionków, więc rzeczywiście trochę tych klubów było. No tak się historia potoczyła, że akurat tutaj trafiłem. Powiedziałeś, że, mamy, że jestem młody, tak? dwadzieścia osiem lat. Teoretycznie najlepszy wiek, można powiedzieć, dla, dla piłkarza. Gdzieś ten przedział dwadzieścia osiem trzydzieści dwa, tak, tak ja też to uważam, bo świetnie się czuję i na pewno psychicznie, bo jestem, myślę, już bardziej dojrzały. Ale właśnie tak z żoną chcieliśmy już jakby, mimo tego, że jestem niby młody, ale jednak już ten wiek trochę no, wchodzi w taką końcówkę moją, powiedzmy, grania, aczkolwiek no wiadomo. No to chcieliśmy na tym Śląsku gdzieś tam się, się osiąść, no i fajnie, że się ułożyło, że taki Raków Częstochowa jest, no, był zainteresowany, no i że podpisałem tu kontrakt i że się udało, także tak to, tak się ułożyło po prostu.
Pierwsze twoje wrażenia tutaj z klubu, z drużyny, jak się odnajdujesz w tym nowym środowisku?
Nie no, naprawdę atmosfera jest w porządku, e, fajnie, e, nie ma problemu, żeby nawet czy, czy kogoś coś podpytać, e, wszyscy są otwarci, czy sztab, czy, czy, czy zawodnicy. E, znam właśnie Pawła Piceluka, z którym obecnie na obozie jestem w pokoju z gry ze Stomilą, już tym także na pewno jest łatwiej, e, fajna ekipa na pewno.
Wspomniał, wspominaliśmy o tych klubach, ale za tobą również epizody w młodzieżowych reprezentacjach Polski. Powiedz coś więcej na ten temat.
E, rzeczywiście, no nawet można powiedzieć, że sporo tych epizodów było, bo tam coś ponad dwadzieścia występów e, było. E, grałem sporo za, za trenera Dariusza Dziekanowskiego. E, no były jakieś tam eliminacje, graliśmy do, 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 do Mistrzostw Europy, e, ale bez jakichś tam większych sukcesów. E, no poznałem na pewno wielu zawodników, gdzieś tam Grzesia Krychowiaka, więc gdzieś, gdzieś tych chłopaków, co, co gdzieś tam gra, grają teraz wiadomo wysoko. E, także po prostu, no, można powiedzieć, że były epizody, ale jednak no, gdzieś tym to jeszcze się trochę nazbierało.
Jeszcze patrząc właśnie w przebieg twojej kariery, to zawsze gdzieś były te Wigry Suwałki, bo często wracałeś do tego klubu, w tamte rejony, to jest to miejsce później na te starsze lata, gdzie będziesz chciał wrócić z żoną, z rodziną?
No, przewijało się to miejsce ze względu właśnie z tego, że gdzieś tam pochodzę z tego miejsca. No, moja żona jednak jest z Katowic i tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, gdzieś chcielibyśmy tutaj na dole Polski no, zamieszkać, więc może będzie to nawet tutaj Częstochowa, kto wie, więc no gdzieś tam te Wigry wiadomo, są w moim sercu, tam rozpoczynałem swoją grę, można powiedzieć, seniorską i tak samo rozpoczynałem od, od juniorów, e, także mam tą drużynę w sercu, ale no teraz właśnie mając propozycję z Wigier i, i z Rakowa wybrałem Raków.
Ale na wakacje do Suwałk zawsze można się wybrać, prawda?
No oczywiście, bardzo piękne tereny, jakby tam moja rodzina mieszka, także, także zapraszam także innych y, ludzi, naprawdę y, miłe i fajne miejsca.
A spotkanie z Wigrami Suwałki to będzie taki mecz dla Ciebie szczególny w pierwszej lidze, czy, czy będziesz to traktował jako, jako każde kolejne następne spotkanie?
No oczywiście mógłbym mówić, że to każde kolejne spotkanie, ale na pewno będzie dla mnie to miało smaczek. Akurat tak się to ułożyło, że w Zniczu były dwa mecze i, i z jakichś tam powodów nie mogłem zagrać. Raz chyba kontuzja, a drugi raz po prostu tak się ułożyło, że nie zagrałem, więc, więc czekam na to spotkanie i na pewno to nie, nie będzie taki zwykły mecz.
Wróćmy teraz do Rakowa. Pierwsze mecze sparingowe za nami. Można powiedzieć, że e, zacząłeś grać jako jedyny z tych nowych zawodników e, w, z, z, z piłkarzami, którzy grali w zeszłym sezonie w Rakowie, bo pamiętamy mecz z Termalicą, kiedy rozpocząłeś w obronie na półlewym, później, później Wisła też grałeś od, od początku, także powoli wkomponowujesz się w ten zespół. Jak się odnajdujesz na boisku z chłopakami?
Mm, no, no, czy się odnajduję, to trzeba byłoby zapytać trenera, jak, jak on to widzi. Ja, ja po prostu staram się na każdym treningu robić swoje i tak samo w, w każdym meczu. Mi wiadomo, że też jest łatwiej grając z zawodnikami, którzy jakby już się znają i powiedzmy tylko jak ja wchodzę, no to mniej tam powiedzmy jest zamieszania, tak, no bo no nie ma co ukrywać, no gdzieś tam e, gdzieś jest więcej zawodników tych nowych, no to, to trzeba, to musi się wszystko dotrzeć, tak, co nie, no, także e, ja po prostu robię to, to co do mnie należy i, i czy to jest, nie wiem, pierwszy na dany moment skład, trudno powiedzmy powiedzieć, ja po prostu robię swoje.
A powiedz mi, bo grałeś na środku obrony jako centralny obrońca, jako ten w cudzysłowie półlewy, grałeś również na pozycji numer sześć w jednym ze sparingów, o ile dobrze pamiętam. Gdzie się najlepiej czujesz?
Myślę, że moje takie parametry, które jakby odpowiadają, to chyba najbardziej środkowemu obrońcy. Gdzieś tam myślę, że pojedynki w, w powietrzu są jakoś tam moją dobrą stroną, no, odbiór e, piłki, także e, grałem ostatnie dwa lata, co prawda na, na, na szóstce, na środku pomocy, e, no ale to właśnie zależy, jak to trener układa swoją taktykę. E, jeśli będzie potrzeba, na pewno mogę zagrać w środku pola, e, ale na pewno naturalnie czuję się mm, najlepiej na środku obrony.
To jeszcze poruszmy dwa tematy. Najpierw spotkanie z Rakowem Częstochowa, bo było ich, bo były one. Między innymi dwa sezony temu, kiedy jeden do jednego na Limanowskiego, jeden do zera dla Znicza Pruszków właśnie W Pruszkowie w obu meczach, o ile dobrze pamiętam, no zagrałeś, o ile nie w pełnym wymiarze czasowym, to, to wie, przez większość.
Nie chciałbym skłamać, czy grałem w obu tych meczach, bo w jednym na pewno tutaj, gdzie, gdzie zremisowaliśmy jeden jeden, gdzie nam udało się później ten awans uzyskać, a, a dla Rakowa pamiętam nie, to na pewno grałem tam od pierwszej do dziewięćdziesiątej minuty, także, ale ten mecz wiem, że wygraliśmy u siebie, ale nie kojarzę naprawdę, musiałbym zerknąć, bo tych meczy wiadomo trochę jest, czy, czy wystąpiłem. No, z Rakowem zawsze się grało trudno. Tutaj tak samo pamiętam mecz ten w Częstochowie, akurat dokładnie ten kojarzę, no to gdzieś tam wyszliśmy od razu typowo defensywnie, udało nam się strzelić bramkę, później pamiętam graliśmy w dziesięciu, chcieliśmy to jakby dotrzymać do końca, ale no nie udało się, pod koniec straciliśmy bramkę i zakończyło się to remisem.
Dokładnie, Łukasz Góra wtedy zdobył gola strzałem bodajże sprzed pola karnego. I ostatnia kwestia, pierwsza liga, bo jesteś zawodnikiem, który właśnie grał w zeszłym sezonie w Nice pierwszej lidze. Jak się spotkaliśmy pierwszy raz, ja się ciebie o to pytałem, jaka jest różnica, natomiast teraz prosimy o, o rozwinięcie tego y, tematu.
Mm.
Czy to jest duży przeskok dla y, zespołu, który grał w trzeciej klasie rozgrywkowej, a teraz będzie grał na zapleczu Ekstraklasy, czy tej różnicy nie widać?
Ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że mm, jest różnica z tego względu, gdzie, gdzie, gdzie mieliśmy taką drużynę, no można powiedzieć, no nie tak przygotowaną jak tutaj Raków, gdy, gdzie awansuje, jest jakby nie tylko, nie, po pierwsze nie pozbyła się tych kluczowych zawodników, a dodatkowo widać jak, jak wielu zawodników i przyszło i, i jeszcze cały czas i się testuje. No także, no jakby chciałem to powiedzieć, że u nas jednak no, były te ubytki w zespole i to wszystko i dlatego może mogę mówić, że powiedzmy jest ten przeskok, bo jednak ta większość drużyn nas dominowała, a, a gdzieś tam w drugiej lidze radziliśmy sobie. Mm, więc wydaje mi się, że tutaj akurat nie będzie tego problemu, to, to wszystko będzie zbliżone mimo wszystko. Ale jakby, no mówię, ten przeskok był ze względu na to, że gdzieś u nas nie było to do końca poukładane.